Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam najciekawsze wydarzenia z mojej hodowli, a więc zaczynamy. Więc minął równo rok, odkąd na kanał wstawiłam pierwszy film. Dzisiejszy film jest takim filmem urodzinowym i po prostu pokażę Wam najciekawsze rzeczy, co się ostatnio zdarzyły na hodowli. I tak wyglądał tort, który zrobiłam sama sobie na urodziny kanału. Wyszedł bardzo porządnie i robiłam go prawie od zera. Więc przed chwilą nakarmiłam moją kolonię Camponotus nicobarensis syropem klonowym. I jak widzicie, bardzo go polubiły. To jest drugi raz, kiedy go dostały i już po paru sekundach, jak wyczuły, że on tutaj jest, no to zaczęły bardzo szybko iść do niego. Jak widzicie, są bardzo zadowolone. I kolonia ma się bardzo dobrze. Rozwija się coraz mocniej. Tak wygląda gniazdo. Jakie kupowałam, to tu w tej części nie było nic. A teraz już jest bardzo dużo mrówek. Na arenie również jest dużo, bo widzieliście wcześniej. Ale zobaczcie tutaj, ile poczwarek. Z każdej tej poczwarki będzie nowa mrówka. Bardzo tego jest dużo. Jeszcze są larwy, jajeczka. Więc kolonia się bardzo porządnie rozwija. O, a tu nawet widać królową. O, i robotnica znowu karmi królową.
Jeszcze mogę pokazać poczwarki z bliska, bo również są ciekawe. Bardzo tego jest dużo. Jeśli będzie się dalej rozwijać w tym tempie, to już niedługo tu nie będzie miejsca, tam nie będzie miejsca, tu nie będzie miejsca i na arenie też by mało miejsca. Ale na razie sobie jeszcze poradzą, ponieważ jeżeli kolonia się rozwinie tak, że już nie będzie w ogóle miejsca, no to trzeba będzie dołączyć kolejne takie gniazdo. Ale jak na razie wystarcza im to. I kolejną ciekawą rzeczą jest to, że w końcu wymyśliłam u moich messorków nowy mostek, zrobiony z takiego, nawet nie wiem czego, kawałka drewna czy czegoś, i dzięki temu mogą sobie po tym chodzić i w przeciwieństwie do tego patyka, który miały wcześniej, nie zrzucą go. Już jest kilka dni i jak widać się sprawdza, a nawet mrówki lubią siedzieć pod spodem. Tak to wygląda. A tu właśnie trwa przeprowadzka, która trwa od 3 miesięcy. I jest to najdłuższa przeprowadzka w historii mojej hodowli mrówek. Są to Camponotus mus. Co prawda mają jeszcze tutaj trochę wody, ale one mają iść tu, a tu nic nie ma. Na arenę też rzadko wychodzą. No ale same mrówki są ładne, no tylko po prostu jest ten problem, że nie chcą się przenieść. Ale myślę, że w końcu się przeniosą. Tu również trzeba porobić przeprowadzki, bo jak widzicie, woda się kończy. I tu również się kończy. Jednak bardziej się kończy tu. U Camponotus ligniperda. U Formica cinerea również się woda skończyła, więc niedługo będzie przeprowadzka. I myślę, że zrobię z tego film, ale jeszcze zobaczymy. Tam jest królowa. No ale to już widzieliście na którymś z wcześniejszych filmów. Więc trzeba tą kolonię przeprowadzić. Modliszka wyliniała, jest większa, ale jeszcze jedna wylinka jest potrzebna do dorosłości. I tu Wam na chwilę pokażę, jak ona polowała na wodę, ponieważ jej spryskiwałam, a ona pomyliła się i łapała wodę.
I jeszcze mamy taką śmieszną sytuację. Zamawiałam szarańcze dla mrówek. No i myślałam, że będą mniejsze. A tu patrzcie, jakie wielkie szarańcze mi przysłali. Takie wielkie. Widzicie, jakie wielkie? No i właśnie to tak było, że zamówiłam je, jak już doszła do mnie paczka, otworzyłam, patrzę, że są wielkie, a ja myślałam, że są mniejsze. Więc to takie trochę śmieszne było. Ale duża kolonia spokojnie sobie z nimi poradzi. Więc zobaczyliście za duże szarańcze. O, właśnie ptasznik wyszedł. Widzicie, jak porządnie? Teraz będzie jak chodzić. No co mogę powiedzieć? Tutaj się dużo nie zmieniło, ponieważ ten film oglądaliście wczoraj. Pewnie jeszcze niektórych ciekawi, czy moje zwierzęta w ogóle mają imiona. A więc jest tak, że niektóre mają. Na przykład ptasznik ma na imię Zosia. Po prostu tak wymyśliłam. A gekony, no cóż, nie wiedziałam, jakie imiona im wymyślić, więc po prostu mają imiona. Tamte ma na imię Jasna, a ta Ciemna. Wiem, trochę głupie, ale nie umiałam wymyślić lepszych. A co do samych gekonów, no to jak widzicie, teraz prawie że śpią. Jeden tam, a drugi tam. O, i już wychodzi. I jeszcze dzisiaj wypada dzień karmienia modliszki, więc ją sobie zaraz nakarmię. Ten jest odpowiedni. I złapała.
Zapraszam Was również na mojego Facebooka, który nazywa się tak samo jak kanał, czyli Mrówcza Terrarystyka. I wstawiam tam dosyć często różne rzeczy związane z moją hodowlą. I planuję również tam wstawiać co jakiś czas jakieś zapowiedzi filmów czy tego typu rzeczy, więc możecie zobaczyć, jak chcecie. A tymczasem modliszka jeszcze je, to przejdźmy dalej. I jeszcze mogę Wam pokazać krocionoga, ponieważ dawno go nie widzieliście. Jak widzicie, ma się bardzo dobrze. I właśnie go wyjęłam i się rozwija. I jak już się rozwinie, to bardzo lubi chodzić. No i tak wygląda mój krocionóg. I to chyba tyle. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.